Chciałem pogratulować zespołowi z Głogowa Chrobremu zwycięstwa, bo byli dzisiaj lepszym zespołem. Nam udało się tylko do 20 minuty gdzieś tam w miarę utrzymać im takiego samego poziomu sportowego. Mamy jakieś swoje problemy zdrowotne, mamy okrojony trochę skład, szczególnie na rozegrania, gdzie tutaj Maciek tylko i Mateusz Morawski z seniorów, można powiedzieć, którzy ciągnęli ten wózek, tylko ich dwóch jest, pozostałych mamy na kontuzji. Także ich na pewno gdzieś tam brakuje, a też mieliśmy jakieś swoje problemy zdrowotne, dosyć duża ilość u nas chłopaków była na covidzie i to też się gdzieś odbija. No ale to też nas nie tłumaczy z dzisiejszego meczu. Trochę za dużo dzisiaj powinniśmy grać troszeczkę spokojniej i gdzieś tam rozważniej. No i tego nam zabrakło troszeczkę. 18 błędów zrobiliśmy, to jest za dużo.
Najważniejsze oczywiście, że wygraliśmy dzisiejszy mecz. Było ciężkie przygotowanie do tego meczu przez cały miesiąc ciężkich treningów, ale chłopacy to wytrzymali, ale wiedzieli o tym, że to jest założenie takiego fundamentu na następną część sezonu. Oczywiście, że chcę podziękować naszym kibicom, którzy dzisiaj przyszli, nas wspierali w tą taką godzinę, trochę dziwną, ale nic nie możemy zrobić, telewizja wyznacza czas. Dzięki im za to, podziękować zespołowi z Opola, którzy dzisiaj zagrali fair play też. Widać było, że oni mają swoje problemy, ale to nie nasz problem. Każdy zespół ma swoje problemy. No i dzisiaj można powiedzieć, gdzieś na 70% zespół zrobił to, co czekaliśmy od chłopaków, ale te 30% to jeszcze musimy dorzucić.
Chciałem pogratulować zespołowi z Głogowa bardzo dobrego meczu przez 60 minut. Tak jak trener wcześniej wspomniał, my nawiązywaliśmy walkę, równą walkę przez 20 minut, gdzieś tych sił zabrakło, może nie sił, tylko też nasze głupoty, gdzie przestaliśmy grać po prostu w ataku. Rafał Stachera nas bronił ze wszystkiego, co mieliśmy praktycznie. Wywiązała się z tego kilkubramkowa przewaga i wtedy też zamiast uspokoić to gdzieś chcieliśmy przyspieszyć, odrobić to jak najszybciej. Z tej przewadzy straciliśmy 3 razy piłkę. Głogowianie dorzucili kilka bramek, już było 6 i ciężko jest w okrojonych siłach odrabiać taką stratę. Zaczęliśmy w drugiej połowie w ataku naprawdę przyzwoicie, rzucaliśmy wszystko, co mieliśmy, ale jednak wtedy gdzieś w obronie nie graliśmy tak, jak powinniśmy. Głogowianie zdobywali bramkę za bramkę ze wszystkiego tak samo i odjechali nam na 10, a później to już po prostu trzeba było jakoś dokończyć ten mecz z podniesioną głową i starać się wypaść jak najlepiej. No, gdzieś tych sił brakowało. Niestety nie udało się tego zniwelować chociaż do kilku bramek, do mniejszej tej przewagi i tak wynik pozostał, jaki pozostał.
Będziemy na pewno koncentrować się już na kolejne mecze i starać się wypaść dużo lepiej niż dzisiaj.
Byliśmy przez 60 minut bardzo zaangażowani w to, co robimy i z przodu, i z tyłu. Może nie wychodziło nam wszystko, ale dawaliśmy z siebie wszystko na pewno. Trochę przestrzelonych sytuacji było potem naprawione w obronie. Rafał Stachera odbił nam mnóstwo piłek i naprawdę było widać, że te sparingi, co zagraliśmy w przygotowawczym teraz przed drugą rundą i puchar naprawdę dużo nam dały i myślę, że będziemy grali tak lepiej z meczu na mecz.